Oglądasz raport kryminalny. Kulisy głośnych przestępstw i spraw, które wstrząsnęły Polską.
Pomorscy policjanci przeprowadzili szeroko zakrojoną akcję wymierzoną w przestępczość samochodową, odzyskując dwanaście skradzionych pojazdów o łącznej wartości niemal trzech milionów złotych. Działania funkcjonariuszy skupiły się na kontroli siedemdziesięciu trzech punktów złomowania i sprzedaży części samochodowych oraz sprawdzeniu ponad tysiąca pojazdów. W wyniku tych działań zabezpieczono jedenaście samochodów, które nosiły ślady przeróbek, co może wskazywać na próbę ich legalizacji pochodzących z kradzieży. Policja zatrzymała dwóch mężczyzn podejrzanych o paserstwo. Śledczy badają ich powiązania z międzynarodowymi grupami przestępczymi zajmującymi się kradzieżami i legalizacją pojazdów. Wiele ze skradzionych aut pochodziło spoza Polski, głównie z Niemiec, Danii i Szwecji. Według policjantów złodzieje stosowali różne metody, aby uniknąć wykrycia. Najczęściej fałszowali numery W I N, podrabiali dokumenty pojazdów lub sprzedawali części na czarnym rynku. Skradzione samochody trafiały nie tylko na rynek polski, ale również do innych krajów Europy Wschodniej. Śledczy zapowiadają dalsze działania, które mają ograniczyć skalę przestępczości samochodowej. W ostatnich latach liczba kradzieży pojazdów rośnie, a gangi specjalizujące się w tego typu przestępstwach wykorzystują coraz bardziej zaawansowane techniki, aby unikać odpowiedzialności. Były sołtys Kątów Rybackich Jacek Z. usłyszał zarzuty po agresywnym incydencie drogowym, w wyniku którego zaatakował innego kierowcę. Nagranie zajścia szybko obiegło media społecznościowe, wywołując szerokie oburzenie opinii publicznej i liczne komentarze w sieci. Po ujawnieniu nagrania Jacek Z. zrezygnował z pełnionej funkcji i został zatrzymany przez policję. Prokuratura rejonowa w Malborku postawiła mu zarzut uszkodzenia ciała o charakterze chuligańskim. Sąd zastosował wobec niego zakaz zbliżania się do pokrzywdzonego oraz świadka. Według ustaleń śledczych sprawca miał kilkukrotnie uderzyć pokrzywdzonego, a całe zajście było wynikiem sprzeczki drogowej. Świadkowie podkreślają, że napastnik był agresywny i nie reagował na próby uspokojenia. Wójt gminy Sztutowo, Robert Zieliński, zdecydowanie potępił zachowanie byłego sołtysa, podkreślając, że osoby pełniące funkcje publiczne powinny dawać przykład, a nie dopuszczać się aktów przemocy. Sprawa odbiła się szerokim echem w lokalnej społeczności. Mieszkańcy są zbulwersowani i podkreślają, że oczekują sprawiedliwego procesu oraz surowej kary. Eksperci zwracają uwagę na rosnący problem agresji na drogach, podkreślając, że coraz częściej dochodzi do przypadków przemocy w ruchu drogowym, a eskalacja konfliktów może prowadzić do tragicznych konsekwencji.
Dane policyjne wskazują, że w ostatnich latach liczba aktów agresji drogowej rośnie, co prowadzi do większej liczby wypadków oraz przypadków przemocy fizycznej. Psychologowie zwracają uwagę na to, że agresja na drodze może mieć różne przyczyny, od frustracji i stresu po nadmierną pewność siebie i brak odpowiedzialności. Wielu kierowców nie zdaje sobie sprawy, że ich zachowanie może prowadzić do eskalacji konfliktów, a nawet do poważnych tragedii. Policja apeluje o rozwagę i przypomina, że każdy akt agresji drogowej może skutkować poważnymi konsekwencjami prawnymi, w tym nawet karą więzienia. Przepisy zaostrzają sankcje wobec kierowców, którzy dopuszczają się przemocy fizycznej w ruchu drogowym, a sądy coraz częściej wymierzają surowe kary. Policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu zatrzymali trzech obywateli Gruzji podejrzanych o kradzieże dużych sum pieniędzy z samochodów konwojujących utargi sklepowe. Mężczyźni mieli działać w kilku miastach w Polsce, a ich sposób działania był precyzyjnie zaplanowany. Do zatrzymania doszło w ubiegły czwartek w Warszawie. W akcji uczestniczyli policjanci Wydziału Kryminalnego i Dochodzeniowo-Śledczego Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Zatrzymani to mężczyźni w wieku pięćdziesięciu siedmiu, czterdziestu siedmiu i trzydziestu czterech lat, którzy byli już wcześniej notowani w policyjnych rejestrach. Śledztwo w sprawie rozpoczęło się po dwóch kradzieżach dużych sum pieniędzy na terenie Wielkopolski pod koniec ubiegłego roku. Policjanci, analizując ślady kryminalistyczne i zebrane materiały, wytypowali podejrzanych. Ustalono, że przestępcy dwudziestego dziewiątego listopada ubiegłego roku we Wrocławiu pod marketem przy ulicy Zielińskiego dokonali kradzieży prawie pół miliona złotych. Ich metoda działania była zaawansowana technologicznie. Najpierw dokładnie obserwowali wybrane lokalizacje. W momencie przyjazdu konwojentów zagłuszali sygnał radiowy kluczyka, uniemożliwiając skuteczne zamknięcie pojazdu. Kiedy konwojent odbierał utarg w sklepie, otwierali drzwi furgonu, wyjmowali gotówkę z sejfu i natychmiast odjeżdżali podstawionym samochodem na fałszywych tablicach rejestracyjnych. Pojazd szybko porzucali, przesiadając się do innego, by zatrzeć ślady. Prokuratura Okręgowa w Poznaniu na podstawie zebranych dowodów postawiła podejrzanym zarzuty kradzieży z włamaniem, za które grozi im do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu mężczyzn. Śledczy analizują obecnie podobne przypadki kradzieży na terenie Wielkopolski i innych województw. Istnieją poważne podejrzenia, że zatrzymani mogą być częścią większej grupy przestępczej.
Błyskawiczne i precyzyjnie zaplanowane działania policjantów z Otwocka i Warszawy doprowadziły do zatrzymania czterech mężczyzn odpowiedzialnych za brutalny rozbój w Józefowie. Ofiarami napadu padło starsze małżeństwo. Napastnicy skuli i skrępowali siedemdziesięciolatka i jego żonę, używając przemocy oraz paralizatora. Po sterroryzowaniu ofiar ukradli tysiąc siedemset złotych oraz zegarek. Zdarzenie miało miejsce w środę, dwudziestego szóstego lutego, w godzinach wieczornych. Po napaści sprawcy zbiegli do pobliskiego lasu, spłoszeni przez sąsiada. Na miejsce natychmiast skierowano liczne siły policyjne. Funkcjonariusze ustawili punkty kontrolno-blokadowe, a do działań poszukiwawczych zaangażowano przewodników psów służbowych. Jednocześnie policyjni kryminalni analizowali materiały dowodowe i wykorzystywali nowoczesne technologie, aby ustalić tożsamość napastników. Pierwsze zatrzymania nastąpiły kilka godzin po napadzie, jednak początkowo mężczyźni zostali zatrzymani w związku z inną sprawą. Dopiero dalsze analizy pozwoliły funkcjonariuszom ustalić, że to właśnie oni byli sprawcami rozboju w Józefowie. Kolejne zatrzymania miały miejsce dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego lutego. Wszyscy sprawcy to Polacy w wieku od trzydziestu dziewięciu do sześćdziesięciu dwóch lat. Śledztwo prowadzi prokuratura rejonowa w Otwocku. Po zapoznaniu się z zebranym materiałem dowodowym prokurator postawił zatrzymanym zarzuty rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia. Dwaj młodsi mężczyźni byli już wcześniej karani i odbywali kary więzienia za podobne przestępstwa, dlatego będą odpowiadać w warunkach recydywy. Sąd rejonowy w Otwocku zastosował wobec wszystkich podejrzanych tymczasowy areszt na trzy miesiące. Grozi im kara do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Sprawa ta po raz kolejny pokazuje, jak ważna jest szybka reakcja policji i współpraca między jednostkami. Dzięki skutecznej koordynacji działań udało się szybko odizolować przestępców, którzy stanowili zagrożenie dla społeczeństwa. Funkcjonariusze podkreślają, że sprawa jest rozwojowa i analizowane są inne podobne przestępstwa, które mogły być dokonane przez tę samą grupę. W ramach śledztwa dotyczącego nielegalnych loterii internetowych piątego marca funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji oraz Krajowej Administracji Skarbowej zatrzymali dziesięć osób podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Wśród zatrzymanych znaleźli się dziennikarze sportowi i motoryzacyjni, uczestnicy i organizatorzy mieszanych sztuk walki oraz influencerzy. Zatrzymanym postawiono zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, organizowania nielegalnych gier hazardowych, wystawiania nierzetelnych faktur V A T oraz prania pieniędzy. Za te przestępstwa grozi kara pozbawienia wolności nawet do dwudziestu lat. Działania te są kontynuacją śledztwa, w ramach którego wcześniej zatrzymano między innymi influencera Kamila L., znanego jako Budda. Według ustaleń śledczych działalność grupy mogła doprowadzić do strat Skarbu Państwa sięgających sześćdziesięciu milionów złotych.
W trakcie ostatnich działań zabezpieczono mienie o wartości prawie pięć i pół miliona złotych, w tym gotówkę, biżuterię, drogocenne zegarki i pojazdy. Dodatkowo zablokowano konta bankowe, na których znajdowało się siedem i pół miliona złotych. Śledztwo jest w toku, a służby zapowiadają dalsze działania. Prokuratura nie wyklucza kolejnych zatrzymań i rozszerzenia zarzutów na inne osoby, które mogły brać udział w tym procederze.
To był raport kryminalny. Subskrybuj, by być na bieżąco.